Pod znakiem Funduszu Sołeckiego upłynęła 19. sesja Rady Gminy Słupca. Mowa o około 417 tysiącach złotych, które początkowo, tak jak co roku, miały być przeznaczone na realizację przedsięwzięć służących poprawie życia mieszkańców. W punkcie obrad znalazła się jednak uchwała dotycząca niewyrażania zgody na wyodrębnienie w budżecie środków na to zadanie w 2017 roku. Gmina chciała w ten sposób uniknąć nadmiernego deficytu, który mógłby się wiązać z obniżeniem jej wskaźników finansowych. Ich zbyt niski poziom może doprowadzić do konieczności wprowadzenia programu naprawy funkcjonowania gminy, tłumaczył skarbnik Cezary Fajkowski.
Program naprawczy polega na trzyletnim zaprognozowaniu dochodów i wydatków, oczywiście bez realizacji jakichkolwiek zadań majątkowych z Funduszu Sołeckiego czy jakichś innych. Jest to program, który będzie tylko i wyłącznie miał na celu poprawę sytuacji finansowej i realizację bieżących, niezbędnych zadań realizowanych przez gminę.
Za funduszem murem stanęli zebrani na sesji sołtysi. Argumentowali, że w jakimś stopniu pieniądze przeznaczone na fundusz wracają do gminy.
Te pieniążki naprawdę idą w dobrym celu. Idą na ulepszenie naszych po prostu sołectw. A jeśli sołectwa są naprawdę wspaniałe, to powinna być dumna pani wójt z tego, pan skarbnik i oczywiście cała rada. I przede wszystkim ja uważam, że ten fundusz sołecki jest to wspaniałą rzeczą i prosiłbym bardzo, zwracam się do rady, aby przegłosować ten fundusz naprawdę, żeby został dalej, bo to jest jedyna rzecz, która na naszych sołectwach po prostu daje jakieś wyniki.
My tych pieniędzy po prostu na byle co nie tracimy. I to tak jak mówił właśnie poprzednik, one wracają do gminy, ponieważ akurat robiąc te drogi, no musiałaby pani tak samo z funduszu gminnego te pieniążki wydać.
Niech to będzie może mniejszy, ale niech on będzie. Niech on będzie, bo bez tego, słuchajcie, nie da się żyć, no. Co ja tym ludziom teraz powiem? Słuchajcie, no co? Dajcie 5 zł, bo trzeba farbę kupić, albo dajcie mi coś jeszcze innego, no. Nie da rady tak. Coś, pani wójt, coś zróbcie.
Mieli też żal o sposób poinformowania ich o procedowanej uchwale.
Powinno być spotkanie sołtysów, czy któraś wieś chce, czy sołectwo chce, czy nie chce. A tu jak się okazało, no, spadło to jak grom z jasnego nieba.
Zwracamy się do Was, kochani radni, żeby jakoś to przeanalizować, bo przecież 400 tysięcy to jest 400 tysięcy, ale jako na gminę to te pieniążki i tak w jakiś sposób by należało wydać, czy tym sołectwom pomóc, może nie wszystkim, a w tym przypadku każde sołectwo coś skorzysta.
Podobne zdanie miała także radna Joanna Przybylska, która podkreśliła, że fundusz sołecki stanowi również wkład własny w ubieganiu się o dodatkowe środki finansowe.
Ta gmina przez ostatnie lata dzięki funduszowi wypiękniała, wyładniała, powstały obiekty kulturalne, powstały obiekty społeczne, plac zabaw, siłownie, tereny zieleni. Naprawdę warto w takie obiekty inwestować.
Ludzie się integrują, ludzie się spotykają, ludzie wychodzą z domów, ludzie pracują wiele godzin społecznie w takich obiektach, żeby powstały. One są naszą dumą. I bardzo proszę, żeby ten fundusz sołecki pozostał.
Za pozostawieniem funduszu opowiedział się także radny Artur Kuchowicz.
Integruje ten fundusz sołecki ludzi. On zmusza ich do myślenia, zmusza do pracy, do spotykania się, do działania. Dlatego rezygnowanie z czegoś takiego byłoby strzeleniem sobie w stopę.
Radni zagłosowali przeciw uchwale niemal jednogłośnie. Jeden z nich wstrzymał się od głosu. Tym samym fundusz sołecki będzie obowiązywał również w 2017 roku. Taka decyzja może jednak wyraźnie wpłynąć na funkcjonowanie gminy w przyszłości.
W tym momencie nie będziemy szukać oszczędności, tylko po prostu zmniejszymy zadania majątkowe. Nie będzie po prostu nowych dróg, bo nie będzie nas na to stać, nie będziemy robić nowych zakupów sprzętu przeciwpożarowego, nie będziemy, po prostu poobcinamy wszystkie wydatki i tego się pozbędziemy i pozostaje nam tylko jedno główne zadanie, jakim będzie prawdopodobnie wybudowanie oczyszczalni ścieków w Cinie Kościelnym, Zabornym, które to zadanie w tym roku rozpoczynamy, więc w przyszłym roku wszyscy mamy tę świadomość, że to zadanie musi być dokończone.